Było o wodzie, teraz czas powiedzieć o innym żywiole, o powietrzu. Zrobiło się troszkę cieplej i od razu dostaję więcej pytań w stylu: dlaczego mój MacBook tak strasznie szumi? Albo dlaczego szumi, zwolnił, nie da się na nim pracować. Czemu tak się dzieje? Postaram się Wam dzisiaj powiedzieć i jak zwykle powiem Wam, co robić w takich sytuacjach, a czego unikać. Dlaczego w ogóle komputer szumi? No, większość komputerów ma po prostu w środku wentylator. Wentylator, który wymusza ruch powietrza, które chłodzi ważne elementy komputera, takie jak procesor, karta graficzna pamięci. Jak komputer jest mocniej obciążany, czyli nie wiem, oglądacie coś w 4K, obrabiacie jakieś rawy, renderujecie coś, obrabiacie jakąś grafikę, no to te elementy oczywiście potrzebują więcej energii i część tej energii jest zamieniana niestety w ciepło. No, to są straty. I wtedy komputer zaczyna się mocniej grzać. A jak się zaczyna mocniej grzać, to automatyka komputera dąży do tego, żeby go schłodzić, czyli włącza wentylator, który zaczyna odprowadzać ciepło. Tam są radiatory w środku, które to ciepło odprowadzają, no i tak to się odbywa. Ale czasem komputer zaraz po włączeniu, bez żadnego obciążenia, bez niczego, zaczyna szumieć jak, nie wiem, startujący jumbo jet. A do tego pracuje wolno, w ogóle ciężko się z niego korzysta. Dlaczego tak się dzieje? Ja Wam pokażę dlaczego. Tutaj, jak widzicie, mam rozłożonego MacBooczka i dokładnie widać. Tu są dwa duże wentylatory i do tego one odprowadzają ciepło z tego radiatora, który styka się tutaj z procesorem i z dodatkową grafiką, bo to jest MacBook Pro 15, taka mocniejsza wersja z dwoma grafikami.
Więc jak komputer zaczyna się nagrzewać, to ciepło tym silent pipe'em, bo to tak się fachowo nazywa, jest odprowadzane tutaj i wentylatory wymuszają ruch powietrza, odprowadzając to ciepło na zewnątrz. Teraz wyobraźcie sobie sytuację, że komputer, no cóż, no, żyjemy w miastach. W miastach jest kurz, syf, no co wam będę mówił, sami wiecie. No i cały czas to powietrze sobie cyrkuluje w tym komputerze, no i ten kurz się osadza. Zresztą tutaj widać na tych wentylatorkach, że tu trochę tego <clears throat> syfu zostało. No i on najczęściej wchodzi w te żeberka i blokuje przepływ powietrza. I co się wtedy dzieje? Nie ma jak odprowadzić tego ciepła z procesora, z grafiki. Komputer się bardziej nagrzewa, automatyka zaczyna dochodzić do wniosku, aha, coś jest nie tak, więc trzeba zwiększyć chłodzenie. Jak zwiększyć chłodzenie? No, podkręcamy wentylatory, żeby bardziej lepiej odprowadzały ciepło, lepiej wywiewały tą <laughs> wysoką temperaturę. No ale jeżeli to nie pomaga, to co? No bo jak ma pomóc, skoro to wszystko jest tutaj zapchane? No to wtedy automatyka dochodzi do wniosku, że coś tu jest nie teges i trzeba zrobić coś innego i zaczyna obniżać taktowanie procesora, zaczyna obniżać taktowanie pamięci. Generalnie schodzi z mocą komputera, żeby on się bardziej nie nagrzewał. I dlatego mamy taki efekt, że nasz komputer, mimo że nic nie jest włączone, ale on się bardzo szybko nagrzewa, bo nie ma tego ciepła jak odprowadzić, to nasz komputer, mimo że nie mamy nic włączonego, muli, wyje tymi wentylatorami, naparza jak startujący samolot, a do tego jest wolny, otworzenie jakiejkolwiek strony, nawet najprostszej, to jest po prostu jakaś masakra. Właśnie dlatego tak się dzieje. To jeszcze Wam pokażę, jak to wygląda w innym komputerze. Tutaj mam MacBooczka 13 i tutaj, jak widzicie, jest tylko jeden wentylator, ponieważ tu jest układ graficzny zintegrowany razem z procesorem, więc jest jeden radiator i jeden wentylator. No i teraz, jeżeli to się zapcha i nie ma jak odprowadzić ciepła, no to właśnie dokładnie dzieje się to tak, jak Wam mówiłem wcześniej, czyli automatyka najpierw podkręca obroty wentylatora, a potem zaczyna obniżać w znaczącym stopniu wydajność komputera. Co robić, żeby nie dopuszczać do takich sytuacji? No przede wszystkim trzeba, jeżeli często korzystacie i mocno korzystacie z komputera, Co roku trzeba mu robić taki przegląd. To znaczy do serwisu, czyszczenie, wymiana past termo. My jeszcze dodatkowo szlifujemy radiatory, bo na tej wewnętrznej części radiatora on jest z miedzi wykonany i osadzają się tlenki miedzi. No wiadomo, jak tam jest wyższa temperatura, to to się bardziej utlenia, więc my to wszystko czyścimy, szlifujemy. No i to w znaczącym stopniu pomaga. Ja zawsze klientom mówię, jak mocno korzystasz z komputera i masz mocną jednostkę w stylu MacBooka Pro 15 z dwoma grafikami, to raz do roku. Jak normalnie korzystasz z komputera, to co 2 lata w zupełności wystarczy. Są niektóre komputery takie jak MacBook Air, które ten radiatorek mają bardzo malutki i one bardzo mocno odczuwają problemy z chłodzeniem, więc jeżeli jest tam cokolwiek nie tak z chłodzeniem, to ten komputer od razu zaczyna strasznie mulić. Ale brud w komputerze może spowodować nie tylko to, że komputer się przegrzewa. Może również uszkodzić Wam baterię. Autentycznie. Są dwa rodzaje uszkodzeń akumulatorów. Uszkodzenia wywołane właśnie przegrzewaniem się, termiką. Ogniwa litowo-polimerowe, które są stosowane w tych komputerach, bardzo nie lubią wyższych temperatur i wtedy zaczynają szybciej degradować, ale również to, co widzieliście na zdjęciach, które pokazywałem, mogą uszkodzić tą baterię mechanicznie. Czyli te drobinki brudu, jakieś okruszki, jakieś syfy, jak się dociśnie klapę, to uszkadzają mechanicznie baterię i ona zaczyna też puchnąć. To jest oczywiście niebezpieczne, bo może takie uszkodzenie mechaniczne baterii doprowadzić do ciekawych efektów. Polecam Wam film, przy którym współpracowałem razem z Przemkiem z kanału Ten Znów o Dronach i tam pokazywaliśmy, jak ogniwo litowo-polimerowe potrafi dać czadu. A w dużym skrócie, tutaj słuchajcie, bateria z takiego komputera, który się przegrzewał, właśnie MacBook Pro 15. Patrzcie, jaka ona jest pięknie spuchnięta. Ona jest w tej chwili doczyszczona już, ale o, patrzcie, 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 to jest, tu się zebrały gazy, które w skrajnych przypadkach, oprócz tego, że komputer zaczyna się rozdymać, potrafią na przykład doprowadzić do tego, że pęka gładzik. Miałem kilka takich ekstremalnych przypadków. No i jest to dosyć niebezpieczne.
Jeśli Wam się podobał ten materiał, to proszę o lajki. Oczywiście też subskrybujcie nasz kanał. Przypominam, że wszyscy, którzy lubią nas na Facebooku i subskrybują nasz kanał na YouTubie, mają 5% zniżki na wszystkie nasze usługi. Pamiętajcie o tym, że komputer to jest narzędzie pracy, o które trzeba dbać jak o każde inne. Tak jak zmieniacie olej w samochodzie, tak jak go serwisujecie, tak samo trzeba serwisować sprzęt, żeby służył długo i niezawodnie. Niskich temperatur życzę.